Czy wiedziałeś, że Ewangelia Jana wspomina tekst, który został zapisany w trzech językach? Chodzi oczywiście o inskrypcję Piłata sporządzoną w języku hebrajskim, greckim i łacinie. Słynne słowa Jezus Chrystus, Król Żydowski, znane jako akronim INRI, Jezus Nazarenus, Rex Judeorum. Język hebrajski był językiem Żydów, był świętym językiem narodu wybranego, w którym został sporządzony Stary Testament. W czasach Pana Jezusa nie posługiwano się na co dzień językiem hebrajskim, używano języka aramejskiego, ale język hebrajski pozostawał jako język, którym posługiwano się w trakcie różnych uroczystości religijnych. Czytano Torę, Pismo Święte Starego Testamentu w języku hebrajskim. Język grecki był z kolei powszechnym językiem na terenie imperium. To był język kultury, filozofii, mądrości, handlu. Czym dzisiejszy angielski, czym angielski dla nas, tym właśnie język grecki był dla ludzi w czasach Pana Jezusa Chrystusa. I to właśnie z tego powodu apostołowie, którzy na co dzień mówili po aramejsku, sporządzili treść Nowego Testamentu właśnie w języku greckim. Łacina z kolei była językiem, którym posługiwali się głównie Rzymianie. Była językiem używanym w życiu codziennym, w dokumentach urzędowych, literaturze. To właśnie ten język bardzo szybko zaadoptował Kościół powszechny i jeden z pierwszych przekładów Pisma Świętego sporządzony na początku V wieku przez Hieronima był właśnie przekładem łacińskim, znanym dzisiaj jako Wulgata. Dzięki temu, że Piłat sporządził napis Jezus Chrystus, Król Żydowski w trzech językach, w języku hebrajskim, greckim i łacinie, to prawda o śmierci Chrystusa mogła się rozejść na cały świat i każdy mógł ją usłyszeć.